Już nigdy nie będziesz sama.
Jest SK.
Komediodramat, wyobraź sobie tą scenkę. Jakiś pojebaniec właśnie poprosił trupa o rękę. <laughs> Bo pęknę, ona była mu bliska. Pokazując zdjęcia, opowiadał historię z dzieciństwa.
Już strzał.
Wygadywał świństwa, zawsze jak ją pieścił. Lubił czuć w ustach chłód jej martwych piersi. W tej smutnej opowieści śmierć ma rolę swatki.
No, pudło.
Ubrał martwą kochankę w suknię ślubną swojej matki. Rozsypał płatki róż na podłogę i łóżko, po czym skoczył stary garnitur z cylindrem i muszką. W pokoju było duszno, jak malował jej rzęsy.
Ale babi.
W tle leciał Barry White, What a night.
For a night, for night.
Wiedział, że będzie tęsknić. Ich miłość jest zatruta, niepoprawny romantyk. Obdarzył uczuciem trupa, kochał, przyspieszał bicie, lecz on był w plecach. Spłonęły jak świeca resztki ich miłości.
Mamy cię!
Obserwował ogień w swoim destrukcyjnym tańcu. Na końcu opowieści przyniósł stary aparat. Trzymając głowę w słoju, włączył samowyzwalacz. Zakochana para, której nikt nie widział więcej. Został tylko napis Love Forever
Wygieł, nie?
Ja myślę, że po jakim czasie dogoni Mańka?
po ich zdjęcie.